Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Klocki i zapraszam do Last Train Home. W poprzednim filmie robiliśmy rozdział numer osiem, tak samo jak i w sumie teraz, ale mapka była nieco inna, była taka mniejsza, gdzie zrobiliśmy misję na przedmieściach miejscowości Czyta. Mm, bardzo fajna. Roman Kutalek, niestety nasz najlepszy zwiadowca zmarł, był w pociągu i zmarł. Wydaje mi się, że przez to, że tutaj mamy zziębnięci żołnierze trzydziestu dwóch, wszyscy. No, prawie wszyscy. No ale to nic z tym nie zrobię, bo no, odpalone mamy ciepełko w pociągach. Mm, ulepszone na maksa te ogrzewanie, izolację. Kurtki też są na maksiora zrobione. Gdzie ten warsztat? Tutaj jest warsztat. Zobaczmy sobie, no kurczę, tak, no ulepszony mundur zimowy i mundur zimowy już zrobione. Więc y, chyba na tym etapie gry to ma być zimno, mają chorować. Po prostu pod koniec gry gra nas próbuje jeszcze bardziej dobić, jakby mało mieli problemów ci legioniści. No, droga jest długa i mamy też teraz czas, więc dobrze, że mamy jakieś zapasy. Będę mógł ominąć dużo lokacji i pędzić do przodu. No ale dobra, to co? Lecimy dalej. Dobra. Yy, żołnierze, awansiki, Kamila, masz punkcik do dodania. Masz punkcik do dodania do, do, i ci brakuje inteligencji, żeby odkryć u ciebie nowe role. Mm, Kamila, będziesz też inżynierem i granadierem. Tak ci mówię. Spocznij, koleżanko. Albrecht, siemanko, stary. Masz rolę? A to bądź inżynierem. Spocznij, bez punkcika. I tu jest z punkcinkiem Bobesz. Yy, Bobesz, co z tobą zrobić, Bobesz? No K M-ista, no dawaj do zręczności. I jeszcze żołnierze z ulepszonymi rolami. Katarzyna, piąty poziom granadiera, opanowanko, super koleżanko, spocznij i Andrea, drugi poziom robotnika, super. Lecimy dalej, no tutaj mamy dwie choroby, no nic z tym nie zrobię, teraz będą mi chorować. Bo są zziębnięci. Zmęczonych jest dwóch, no to muszą odpocząć. Jak to wygląda? Mamy trzy oddziały. Dobra, na łowy, na tą kradzież i taki byle jaki. Do wycinki. Ale szczerze, ten czas to jest sto dwadzieścia godzin, a mamy daleko, daleko do przejechania. Kurczaki. Na razie będę starał się odwiedzać, najwyżej później przyspieszymy, nie? Tutaj. Lecimy. Hopsa.
No to na razie jeszcze na tą wycinkę pójdę. Na razie idę. Dopóki są siły, nie jest zimno. A macie w razie czego, kurde. I tak czy siak, to, to jest tylko trzy paliwa. Może noc zaraz najdzie, nadejdzie. Kto to wie? I tutaj potrzebujemy was. A nie, dopiero jest poranek, mogłem mi nie dawać. A, dobra, to tylko sześć paliwa. No i już, wycinka. osiemdziesiąt dziewięć. Świetnie. I... I co jest z nimi? I co jest z nimi, co? Wyczerpani. Powrót, zaraz się wami zajmę, kurde. Oni wracają. O, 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 <laughs> pomyliłem się, stać. Nie to. Nie to. Tymi wyczerpanymi bym się zajął. Mamy używki? Mamy, mamy. Nazbierałem ich teraz trochę sporo. dwadzieścia sześć, to jedźcie jak tiktaki. Jak tiktaki. Świetnie. I co my tu mamy? Uwaga, osiem, ja osiemdziesiąt dziewięć chciałem powiedzieć, dziewiętnaście. Paliwka, słabo. Ale doświadczenie zawsze wpada, chociaż oni i tak już mają maksymalne levele w tym, co robią. Przed nami y, miejscowość, jakaś stacja. To pędzimy do niej. Handlarz, paliwko, miny, szczerze? Paliwko daj, ale za trzysta. Ale wiecie, jakoś specjalnie nie potrzebuję. Yy, skład pociągu zostaje. Tutaj łowy, czyli jedzonko. Tu wycinka, tu handel. No dobra, pójdziemy w te trzy strony. Czemu nie? Czemu nie? W tym czasie coś ulepszymy w pociągu. Jest sto trzynaście metalu. Dobra. Ekipa podwyższonego ryzyka leci. Tutaj ci dostali, kurde, magiczne tabletki, magiczne tiktaki to też lecą. Handel. Czy ja potrzebuję coś kupić? Może stwórzmy ekipę jednak na handel. Antoni. Bierz ze sobą Alfreda. I bierz ze sobą Jerzego. Cztery ekipy mamy. No zobaczcie, co tam jest. Może coś się przyda. To jest oddział numer cztery, nie? A w tym czasie w pociągu. Tu jest minus dwa, no to jest <laughs> medyczny. Nie wiem, czy ja będę potrzebował go w ogóle. No ale zagrzejmy tu trochę. Niech się robi, niech się robi. Yy, no, niech ktoś to robi w ogóle. Może być dwóch.
Mhm.
Mhm. Tutaj magazyn, warsztat.
Zapewnia dodatkowe miejsce pracy dla inżyniera. Tworzy nowe przedmioty. O, nowe przedmioty? No to zobaczymy, co tam będzie. Zróbmy to. Zróbmy to. I nie mam metalu, więc nic innego nie zrobię. Czekamy, czekamy. Wycinka to raz. osiemdziesiąt pięć, dobra. Yy, powrót. Łowy. Niebezpiecznie, ale jest jedzonko. sześćdziesiąt, spoko, powrót. I handelek. Oho. Partyzantki Walkirii cztery. W wiosce niewiele się dzieje, acz na twarzach mieszkańców odmalowuje się pewna doza niepokoju. Nikt nie ma odwagi się odezwać, ale ci z twoich żołnierzy, którzy cechują się większą empatią, czują, że Legion Czechosłowacki nie jest tu mile widziany. Dwójka twoich żołnierzy rozmawia z grupką mężczyzn, którzy sprawiają wrażenie, jakby byli już po kilku kolejkach. Jeden z miejscowych, z pozoru chyba najtrzeźwiejszy z kompanii, z ożywieniem przedstawia historię posłyszaną w karczmie. To chyba kolejna z cyklu opowieść o mitycznych bohaterach wojny domowej. Twoi żołnierze powinni posłuchać... No dobra, słuchajmy. Opowiedz nam więcej. Nigdy nie gardzimy dobrą historią. Pijak. <laughs> Był sobie żołnierz z Białej Armii, ale tak naprawdę wcale do niej nie należał. Szpiegował dla czerwonych. Szczerze wierzył w ich ideę. Wyznaczono mu zadanie przeniknięcia do oddziałów przeciwnika. Odziany w mundur białych udał się do jednego z ich posterunków, aby się zaciągnąć. Ale, ale, w górach, czy tam w lesie spotkał go wypadek. Mężczyzna wrzeszczał w niebo głosy, ale nie było nikogo, kto zdołałby go usłyszeć. Wtem jednak pojawiła się piękna anielica, która zstąpiła do niego ze wzgórza. Miała długie, ciemne włosy, białe skrzydła i złoty kostur. Uśmiechnęła się do mężczyzny, mówiąc mu, że przeżyje. Po tym żołnierz stracił przytomność. Gdy znów się ocknął, okazało się, że ktoś opatrzył jego rany i wyprał mu mundur. Za to zabrał broń. To na pewno ona. Ocaliła go, ale pozbawiła go oręża, aby nie zdołał nikogo zabić. Ale, ale... <laughs> Tak naprawdę wcale nie była aniołem. Należała do partyzantek Walkirii. To mogła być nawet sama Elena Pawliczenko. Żołnierze gawędzą jeszcze przez chwilę w swobodnej atmosferze. Wkrótce jednak wydajesz im nakaz powrotu do pociągu. Twoi ludzie życzą miejscowym wszystkiego dobrego i żegnają się z nimi. Jerzy radzi im, aby do końca dnia już zbyt wiele nie pili. Mieszkańcy przytakują, po czym intonują jakąś piosenkę i kierują się w stronę karczmy. Okej, to jeszcze pewnie coś będzie z tymi yy, walkiriami. Powrót. Dlatego warto odwiedzać takie rzeczy, takie miejsca, dopóki możemy.
Świetnie. Łowy. No jedzenia mam w bród. O łowy już odpuszczę. Ale, ale, <laughs> ale. Yy, tutaj może kupimy broń. To nie głupie. To może jednak skoczymy na te polowanie, bo w dwie strony pójdziemy. No chciałbym wymienić całą broń na poziom trzeci, nie? Do przodu, do przodu. Pędzimy. Pójdziemy jeszcze na to polowanie, czemu nie? Co tam? Przeszkoda? Zatrzymać. Mamy czasu, a czasu. Gdzie my stoimy? To co, idą z Bucisza? Idą z Bucisza. Mm, tutaj ci, co potrafią, potrafią handlować. Yy, a bierzcie w razie go paliwko, bo nie wiem za ile noc, nie zwróciłem uwagi. Jeszcze jest czasu. A tutaj pójdziemy polować. Polować na ostro. A jacyś zmęczeni jesteście. Wiecie co to znaczy? No wiecie co to znaczy? Tiktaki. Jeden, drugi. Jakie zmęczenie? Kto mówił o zmęczeniu? Wykonać. Trudne czasy. Oczyść tory. No właśnie, zapomniałem to włączyć. Czekamy, czekamy. Tutaj możemy polować. Jakieś jedzonko. sześćdziesiąt sześć doświadczenie. No i wracajcie, wracajcie. I będzie wyczerpanie chyba, tak. Trzeba będzie dodać tableteczkę. No i tutaj proch sobie kupimy. Mamy pieniążki. No i bronie. Poziom drugi, drugi, drugi. Niestety. Niestety nie wymienimy. Akceptuję tylko to. I spadamy. Spadamy, tu raporcik. Też drewno z tej przeszkody. Też drewno. Spoko. Poczekajmy na nich. A do nich możemy podjechać troszeczkę do przodu. Zawsze to będą mieli bliżej. No i oczywiście Samuel. Jakaś nowa ulepszona rola. To wyczerpanie oczywiście sobie yy, naprawimy tik-takiem. Gdzie ta używka? No i gitara. Czekamy. Tu byliśmy, tu byliśmy. Lecimy na tą stację. I szczerze, zobaczymy, czy będą wypoczęci, czy nie. Tutaj bym skoczył do góry na północ, ale tylko tam. Zobaczymy, jaka sytuacja będzie. Jest paliwko, mało, bo mało, ale bierzemy. dziesięć, co tam, może się przydać. pięćdziesiąt cztery fajek. pięćdziesiąt cztery sztuki, sporo. Mm, tutaj oczywiście Magdalena. Wy macie siły. Zaraz noc, co? Tak. Od razu będzie dużo zimniej. W razie W mamy sporo zapasów. Bierzcie jedno i drugie. Lepiej, żebyście się, kurde, spocili niż zamarzli.
To co, skoczymy tu czy nie skoczymy? <laughs> Jest blisko, nie? Idziemy. Idziemy. Nie potrafię odpuszczać. Nie potrafię odpuszczać. Jak mogę coś zebrać, to zbieram. No tak już mam. Co innego, gdyby mi się naprawdę paliła, wiecie co, to wtedy bym musiał odpuścić. A tak to nie dałem im tego. Śpiworków. Macie. Lecimy w trzy strony znowu. Ale nie, nie spadła temperatura na razie. Łowimy. Wycinamy. sto dziewiętnaście. Aha, to <laughs> ty mogłeś wrócić. Yy, a wy? Też czekamy, czekamy. Trochę to trwa. Przed nami kolejna stacja. Dobra, raporcik pierwszy. Co tym razem? Metal by się przydał. No nie ma. Żywność, paliwo. Trudno. A tu jedzonko. Rybki są. I ziółka są. Nie no dobra, naprawdę już osiemset. Paliwo to się kupi na stacji. Drewna mamy naprawdę już w ciul. Wszystkiego mamy w ciul. Tylko metal, jak zawsze, jak całą grę. Jak od początku. No dobra. Wrogie działania. Czy ja za długo stałem? Chyba tak. Oj, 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 wagon piechoty trzeba będzie naprawić. Bo ledwo zipie. sto procent doszło. No to dobra, to teraz mam nauczkę, żeby <laughs> już nie zatrzymywać się. To tu już odpuszczę te tereny łowieckie, obszary leśne, jeziorko. Tutaj bym skoczył, bo mogą być te, te walkirie, nie? Dalsza historia. To ewentualnie zatrzymam się tu, pójdziemy sprawdzić tą miejscowość i to. No tak, ale przed nami stacja. Na stację to pędzimy. Tutaj jest. Może jakaś misja wpaść. Kolejna przeszkoda, to teraz staranować. Staranować. Morale w dół. No i co się wydarzy? Kole- lokomotywa też do naprawy. Mamy pociąg piechoty i lokomotywę. Okej. Staranowane. Tutaj czas nas goni. Ej, czekajcie, minęło prawie dwadzieścia godzin, ja przejechałem tyle. Zatrzymując się prawie wszędzie. Dobra, damy radę. Jak się nie będę zatrzymywał, damy na spokojnie. A tymczasem kolejna stacja. Paliwo dawać. Paliwo dawać i tyle. Dziękuję. Tu miałem się gdzieś zatrzymać. O, już spadło. sześć procent. To może... <laughs> Nie, dobra, nie potrzebuję. Tu się zatrzymam. Niech jeszcze chwilę odpoczną. Oni są zziębnięci przynajmniej.
Tylko dwie rany. Mocne? Nie, lekkie. Ale jakimś trafem idzie to w dół, albo oni chorzy są. Dobra tam. Lecimy tu. Oddział cztery. Zima jest. Zima jest, jest zimno, bierzcie wszystko, wysyłamy. Tu Magdalena też się ubierz cieplutko, zapnij kurtkę. Czekamy. Aha, w tym czasie naprawimy to, co mamy zniszczone. Czekajcie. Jeden wagon. Piechoty. Oho, nawet... Patrzcie. Niewygodne życie. No to nie, no naprawimy to, zaraz będzie wygodne. Działamy tu. Działamy, działamy. W dwanaście minut? Szybko działacie. Wystarczy jedna osoba w sumie. Czekamy z tym. A tu naprawiamy. Tu naprawiamy. Dlaczego nie mogę? Nie mam metalu. Ajajaj, aj. Lokomotywa może się wysypać nam. No dobra, czekamy. Metal. Znaleźć mi tu metal. Tam mi znaleźć metal. Mam nadzieję, że będzie. Albo tutaj może kupimy? Nie ma metalu. Dobra, używki daj. Apteczki też daj. Wszystko daj. Tkaniny też. Ziółka w sumie nie potrzebuję. Powrót. No tam nie znajdę metalu. Powrót. Kurczaki, no. Metal, bo lokomotywa mi się rozsypie. Raporcik. Jest metal, czy nie ma metalu? Nie ma. Kurczaki, no. No cóż, nic z tym nie poradzę. Nic na to nie zro-, nic, nic z tym nie, no, <laughs> nic z tym nie zrobię. Muszę szukać metalu. Tu nie będzie, tu nie będzie. Może na kolejnej stacji. Już jest siedemdziesiąt osiem zagrożenia. No to pędzimy bez zatrzymywania. No coś się jeszcze wydarzy po drodze. Nie wierzę, że dojedziemy aż tutaj do misji. Patrz w górę. Wiadomość w ręce Langera oznaczono dużym, czerwonym napisem ważne. Najwyraźniej zapisał ją w pośpiechu i złości. W zwyczajnych okolicznościach dostarczyłby ją osobiście, ale od czasów zdrady białych woli ograniczyć kontakty z innymi ludźmi do minimum. Wiadomość nie jest długa, a sytuacja wydaje się prosta. W pobliżu znajduje się lotnisko, które mogłoby zapewnić wsparcie lub utrudnić atak na Władywostok. Trzeba zająć je szybko, aby czerwoni nie zdążyli podpalić paliwa. Należy je ponadto utrzymać do czasu, aż wrogowi skończą się posiłki. Co więcej, na lotnisku rezyduje elitarny pilot. Wedle notatek Langera jego śmierć bardzo nam się przysłuży. Owe słowa budzą w tobie niepokój, tym niemniej naznaczasz położenie jednostki na mapie.
Pomoc z powietrza. Dalej. Gdzie jest ta pomoc z powietrza? A to już wcześniej było oznaczone. Myślałem, że coś nowego doszło, bo tak samo na przykład tutaj mamy oznaczone, nie? Aha, czyli pewnie dojedziemy tu i będzie historyjka. Wtedy się dowiemy, o co z tym chodzi. No dobra, przed nami ilu tutaj? Ośmiu. No to może se z dziesięciu zmontujemy, nie? A my co my tu mamy? Używki, fajki, wszystko co trzeba. A dajcie. Też fajek dużo, wódki dużo, używek dużo. Wódka się jeszcze może przydać. Będziemy chlali. Pod koniec dam wszystkim pić. Lekarz. Mamy pieniędzy dużo, lecz wszystkich. Co? Aha, bo nie mam, nie mam rannych. <laughs> Dobra, stworzymy sobie jeszcze ekipę w tym odcinku, na pewno. To te mogę... Chociaż szkoda mi ich rozwiązywać. Dałbym radę bez nich? To jest Maksymilian? To jest Maksymilian. Aha, Roman nie żyje. Tu mamy dobrego. Hm. Może z tej ekipy numer dwa, może edytujemy. Może coś się uda sklepać. Jest y, dobry medyk. Zwiadowca taki średni. Ona jest dobra. Y, czy będzie jeszcze jeden dobry zwiadowca? Maksymilian, a ty jesteś w innej ekipie, no właśnie. Alfred jest. Też coś tam działa. Dominik. Też coś tam działa. Każdy zajęty, każdy zajęty, nie? Filip też z czwartym poziomem, o proszę. No i on ma wszystko, co potrzeba. Filip sobie pójdzie. Dwóch K M-istów. Czy dostanę dwóch K M-istów? Jan Mareczek, proszę bardzo, na poziomie piątym. Antoni Kura, coś tam nie działa. Na poziomie czwartym by się przydało. O, jest Bobesz w oddziale numer jeden. Samuel też jest w innym oddziale. Jan też coś robisz. No to nie, to trzeba rozwiązać. A nie, Andrea jest, patrzcie, nie zauważyłem jej. No i gitara. Fajno. Lecimy dalej. Potrzebujemy dwóch granadierów. Katarzyna z poziomem piątym. Józef z poziomem piątym. I trzech strzelców. Nie wiem, czy tylu będę miał. Jest Kopecki. Franciszek nie. Jest Kamila. I jest Paweł, ale nie, Paweł jest w oddziale numer trzy. Jerzy też w oddziale numer cztery. Wojciech Konieczny. Koniecznie chodź tutaj. Broń poziom pierwsza to nie. Tu jest trzecia. Chyba będzie cacy. Tu jest druga. Pierwszej nie wymieniamy. Dla K M-istów w takim razie nie mam wystarczającej ilości. Gdzieś tam poszli inni w innym kierunku. Pierwsza, dobra. Pierwsza i tu jest druga. Możemy dać trzecią. No i gitara. Wszystko jest cacy. Potwierdzamy. Mamy pięć ekip? A cztery, bo ja jedną edytowałem. No dobra. Co, my zaczynaliśmy stąd, nie? Więc kawał drogi.
Zrobiliśmy. Fakt faktem bez misji. Rzadko są takie odcinki. No ale jednak. Yy, tak więc lotnisko robimy w następnym filmie. I pędzimy dalej do przodu. No może dojedziemy do tej misji, nie? Może się udać, jeżeli nie będzie więcej wydarzeń nieciekawych. Później by był kolejny odcinek. Ej, krótka ta trasa, wydawała się dłuższa wcześniej. No ale dobra, to nieważne. Mm, dużo jeszcze czasu mamy, dziewięćdziesiąt pięć godzin, tak więc luz. A w tym filmie to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, siema.